Cześć, tu Wallace, polski gość od zabawek. Witajcie w uzupełnieniu do recenzji Dark of the Moon Deluxe Ratcheta, które jest konieczne, gdyż okazało się, że figurka ta ma więcej portów na uzbrojenie niż oryginalnie myślałem. Okazuje się, że w swojej recenzji powiedziałem, że figurka w trybie robota ma osiem portów na uzbrojenie, a okazuje się, że ma ich dwanaście. Cztery zagubione znajdują się na plecach i w ramionach. Także okazuje się, że to i to tak naprawdę może działać jako port na broń klipsową. Właśnie w ten sposób. Także to będzie głównie przydatne w trybie pojazdu, ale z odpowiednią bronią, na przykład z gatlingami Whirla, można to zastosować w trybie robota, także fajnie. Natomiast kolejne porty mamy tu. To bardzo niepozorne miejsce, mamy te trzy jakby pseudoelementy railingów, ale okazuje się, że ostatni z nich, ten, sprawdza się jako port na broń. Także montujemy teraz broń z Backfire'a. O właśnie. Klip. I klip numer dwa. I nagle okazuje się, aha, musimy to oczywiście trafić. Ale punkt pozostaje. Ratchet w trybie robota ma dwanaście portów uzbrojenia, a w trybie pojazdu pięć. Także jeszcze więcej punktów dla tej figurki i jeszcze więcej powodów, aby ją kupić do swojej kolekcji. Uff, teraz, kiedy już to powiedzieliśmy, ja mogę podziękować Demolishorowi Second z polskiego fandom Transformers za przypomnienie mi o tym. I ja teraz wracam do recenzowania Dark of the Moon Deluxe Crankcase'a. Trzymajcie się.